Witam wszystkich serdecznie. Widzimy się w nietypowej serii, bo z EU4, a dawno już nie grałem chyba od momentu Kastylii, albo nie, Żydami jeszcze graliśmy kiedyś, co nie? Na Ameryce, tak, to jeszcze nagrywałem. No a tak to Kastylia była i w sumie nic więcej chyba nie grałem z EU4. No a teraz będzie Wielka Polska Rzeczpospolita, jak to mówiłem? Żydowska Rzeczpospolita Kupiecka, bo
Chyba chciałeś powiedzieć Rabinowską.
niespodzianka. Tak, Kaiserka ze mną gra na Brandenburgii, ja jako Polska gram i <laughs> jesteśmy Żydami. Więc będzie zabawnie, bo chyba jedyni Żydzi, jak pamiętam, to są na rogu w Etiopii, tam na rogu tego... Jak to się nazywa? Na rogu Afryki.
W samej Etiopii, w centrum Etiopii.
No. Tak, więc będzie ciekawie. Czy w Czechach jebli Husyci?
Tam od początku gry są, od początku gry są.
Tak, Husyci. Nice, to bardzo dobrze.
Ale oni nie przejęli władzy jeszcze, ta religia tam nie przejęła.
Okej, widzę, że na Węgrzech walczą ortodoksi z katolikami. Na Litwie to samo.
Znaczy Litwa przejęła katolicyzm, weź to pod uwagę, tylko po prostu też jest oficjalną wiarą.
<clears throat> Tak. No wiem, dlatego nie wiem, czy oni będą chcieli ze mną machnąć, wiesz.
Nie, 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 to wiesz co, jak to wygląda? Jak masz pokreskowane, to po prostu znaczy, że religia nie jest tego państwa po prostu. O.
Rozumiem. Czekaj, ja sobie porzucam wrogów. Wrzucę sobie na pewno Teutonic Order. O, Dania i Węgry też mają mnie na rywalu. Super. Węgry mógłbym wrzucić w sumie. Czy Danię lepiej, kurde, teraz myślę.
Nie wiem.
Dania ma słabszą armię.
No ale ma unię personalne.
Czym? Ze Szwecją?
Szwecją, no i Norwegią.
A Węgry mają z kimś?
Nie. Z Chorwacją, ale Chorwacja to nic.
No to witamy. Kogo jeszcze mogę wkurzać? <laughs> Czechów! Ale to HRE. To może ja sobie wrzucę ich, czy ja nie powinienem, jako że nie jestem...
Nie, to nie, to nie.
Okay, to mogę jeszcze Litwinów wrzucić, ale Litwinów chcę ze sobą mieć, więc no.
No to wybierz kogoś tam innego.
Mam tylko do wyboru Czechy, Danię i Litwę.
No to wybierz ich i tyle, i tyle.
Danię czy Czechy? Lepiej Czechy chyba.
Czechy.
I tak ich nie zamierzam atakować póki co.
No, w sumie Czechy są osamotnione teraz, tak patrzę się.
Mówisz?
No to zobacz, kto ma ich na rywalu.
Wszyscy.
Tak, Dania, Węgry, Austria.
Wszyscy sąsiedzi i Duńczycy. Boże. Wszyscy znaczący sąsiedzi. Dobra. Jest to dość ciekawe. Dobra, zobaczmy, co ja tam jeszcze miałem. Technologia jest na start ta sama, instytucja... Gdzie była ta instytucja startowała?
A jak wejdziesz na technologię, to masz taką książeczkę po lewej.
Pierwsza. No. Tak, ja mam ją, bo sobie ustawiłem w skrótach, tylko chodzi mi...
O, fajnie sobie ustawiłem podwójnie, że raz kliknę to jest instytucja, dwa razy to jest development.
Tak, tak.
Nie wiedziałem, że tak można, szczerze.
Można, można.
Ej, to jest naprawdę fajne. Przypadkiem to ustawiłem, ale mi się podoba. Dobra. Co tam dalej? Dobra, to chyba startujemy. Ja i tak wydałem teraz cały hajs na armię, żeby sobie zwiększyć. Daj start, dobra. O Boże, co tam mam za sukcesora? Unia Jagiełło albo... Czekaj, lokalny szlachcic czy Jagiełło? Co jest lepsze? Chyba Jagiełło teoretycznie chyba, bo Unia, co nie?
No jak ja, to masz Unię.
Dobra, luj, że katolik. Hej yo! Boże, co tam je było? O nie, czekaj, bo mi Sejm coś krzyczy. A już rok minął. Nie, dobra. Czekaj, na chwilę pauzę dosłownie dam tylko. Co to jest? Sejm debata. Pierwszy raz Polską grał i widzę, że jakiś Sejm jest i teraz się głowie. Debata w Krakowie, super. Co tam jest? Jesteśmy Great Powerem, super. Korupcja rośnie, super. Sejm powstał, zajebiście. Małe low crime. Dobra, już odpauzowuję. O, mam decyzję.
Kurde, nie udało mi się.
<laughs> Mogę konwersję na judaizm rozpocząć. Where religia? Religia. Izraela też na razie nie będę odtwarzać, chociaż jest to śmieszna opcja. A do Commonwealtha co to potrzebuję? Administracyjną dziesiątą. <laughs> Jeden stability chociaż. Warszawa. A, to czytałem już, co potrzebuję, dobra. A i Mazowsze trzeba zniszczyć. Mazowsze... Właśnie jak się szybko anektowało Mazowsze, bo ja już nie pamiętam.
Musisz odczekać 10 lat, musisz mieć 190 relacji na plusie.
Jak to było?
I tam po prostu zakładka jest taka jak aneksja.
Okej. Rzeczpospolita Obojga Żydów. Może Austria ma ból dupy o coś oczywiście, czyli pewnie o mnie.
Nie, to było Shadow Kingdom.
A dobra, bo nie patrzyłem. Właśnie, Jagiełło nie jest przypadkiem katolem?
Jest katolem.
No właśnie. Czyli będę miał jeszcze niezadowolenie, bo Żydzi. Tak.
Dobra, ja muszę wziąć pożyczki od burgersów.
Już?
Od burgersów, bo to są tańsze.
Mhm. Ej, z ciekawości, mam debatę i ten Sejm. Jak to działa? Bo ja mówię, pierwszy raz Polską gram tu.
Debatę. To, bo ty masz taki parlament chyba, co nie?
Ta, ja mam...
Wiesz co, ja nigdy nie grałem na tym nowym patchu Polską. Więc nie wiem.
A, zarąbiście. Bo jest, że nie ma debaty w Sejmie, więc korupcja mi rośnie. Super. Start w takim razie tej... Administracja, technologia...
Co tu mam? Stabilka +1. Jestem za. A mamy gdzieś zwalczanie korupcji? Nie. Dobra, stabilka +1 to jest coś, co ja chcę. O, to ma szansę wygrać. A, jest frakcja krakowska, widzę. Czyli moja. I frakcja poznańska, czyli nie moja. 4 military power, żeby ich przekupić. A i tak wygram, więc wywalone.
Spokojnie, powiem ci tak, że obalisz Sejm, jak się na Republikę.
Okej. Czekaj, czemu dostałem jakieś claimy? A, bo mnie chcą zniszczyć już, super. Uwielbiam. Wszyscy sąsiedzi na mnie już claimy robią, god damn it.
No tak jest zawsze.
No. Dobra, zwiększam sobie tych. Accept peace, kto to jest? Okej. O, Czechy mają nowego monarchę. O, frakcja lubelska powstała. Tego mi nie potrzeba. Co tam? Przewal hajs. Trać 5 prestiżu. Przewalimy hajs, bo jeszcze dostanę 300 tych punkcików. Kurde, tylko mi zaraz walnie... Czekaj, do kiedy ja muszę to kliknąć? Gdzie to było napisane, do kiedy ja muszę kliknąć event? Gdzie to było?
Masz po prostu to ci sobie wyskoczy, no to klikasz to.
No tak, ale ja chcę poczekać, bo mi minimalnie hajsu brakuje, co nie? Potrzebuję jeszcze...
2 miesiące i to automatycznie wybierze ci pierwszą opcję.
Pierwsza opcja jest super. Tylko nie mam hajsu.
Wiesz co możesz wziąć?
No.
Kliknąć szybko, weź sobie na estate'y
Pożyczkę.
i idź tam do merchant guildsów, do merchantów i tam masz taką opcję.
Czekaj.
Estate'ach jesteś, no nie?
Okej. Poczekaj, poczekaj, bo mam po prostu za dużo. Agenda mi wyskoczyła, super, a ja nic nie kliknąłem jeszcze. Co jest?
Nie sami mogli kliknąć.
Ta, sami zrobili sobie pewnie. Ja! Przekupiłem jedną frakcję. Dobra. Ale zanim będę robić dalej coś... Gdzie był ten Low Crown Land? Muszę to poogarniać, kurde, ja już tak dawno w to nie grałem. Jej, dostałem jeden stabilki. I recovery speed manpower, nie wiem, ale no. Stabilka mnie cieszy. Trzeba było coś innego, tak myślę, teraz wybrać. Dobra, szlachty jest najwięcej, więc szlachtę chyba chciałbym połaskotać, żeby byli ze mną. Czy kupcy może w sumie? Aha, dobra, nie, kupcy to chcą, żeby po prostu przebić się do morza, to nie. Szlachta chce co? Zajmij Słowację, nie!
Checiny?
Więc może i rabin.
Gdzie są checiny? A tu są checiny. Dobra, czyli rabini. A właśnie, a kto mnie najbardziej nie lubi? Rabini! Tak, czekaj, bo to jest loyalty? Nie, to jest influence, to jest loyalty. Tak, to rabini. Dobra. Lecimy dalej. Nice! Co to jest? Jej, jeszcze dodatkowa sta. Dobra. Już nie jestem bankrutem, super. Dobra, mówiłeś jak 4 kawalerii to 16 tej piechoty, że najlepiej, co nie?
No, ale to no, patrzę cały czas na tego rozpiętość bojową, bo tak praktycznie by się to zwiększało.
Jasne, jasne.
Ale cały czas miej tylko te 4 kawalerii.
Boże, coraz więcej tych jest. Ziomków niefajnych. O, mogę sobie brać te rzeczy. Mi się wydaje. Czekaj. Jak to? Co to jest? Dobra. Kurde, serio defraudację już. Oje. Hajsu nie mam, więc wyślę wam 3000 żołnierzy, proszę.
Bo to masz event mołdawski.
Cyganie ich atakują.
Nie, to jest event mołdawski i przegrałeś.
Czemu? A no.
Bo mogłeś mieć Mołdawię na wasalu, a go dostała Węgry.
A to jest losowo.
Nie, to jest jakiś tam event, to jest jakiś tam, wiesz, rzucanie kostkami. Tam chyba wiem, co kasa lepiej.
No czyli losowo.
Chyba tam kasa zawsze wygrywała.
A, no to kasy i tak nie miałem, bo przed chwilą miałem ten event z kasą. Dobra, więcej tych wasali nie potrzebuję na razie. Chociaż kurde, dostęp do morza kolejny. Chociaż to to samo może co Litwa ma. Czekaj, co tu mam? Żeby aneksować, musi być 54. Muszę mieć plus 100 opinii. Na razie rośnie, więc jest dobrze. Zintegrować, żeby tych to potrzebuje 94. I 200 opinii, kurde, przewalone.
No musisz mieć gdzieś.
Właśnie, czekaj, bo miałem tych dyplomatów ogarnąć. Dyplomaci, bo to działało trochę inaczej niż... Tak, lokalna autonomia to tu była, wywalone. Tak, tak. A, reformy rządu były jeszcze. I lujże, katolik, weźmiemy jego. Coś mi wyskoczyło, tylko nie wiem.
Wysłałem ci sojusz. Ślepy jesteś.
Tak, to ty byłeś, racja. O Boże, mogę konwertować Kazimierza na tego, na Żyda.
No.
Co?
Możesz zmieniać władcę.
No, tylko że minus 2 stabilki, potrzebuję jedną stabilkę skądś wyrzydzić.
Nie, nie rób tego, nie opłaca.
No wiem, kolejny może być po prostu ten.
Bonus, możesz teraz budować synagogę. Właśnie. O, hajs, dobra. Poczekaj, na chwilę pauzy potrzebuję. Gdzie się sprawdzało misję? To było w tych... Nie decyzjach, w estate'ach.
No misja, obok.
Nie.
Nie, ale co misję jako estate?
Te agendy chodzi, dobra. Bo mam, żeby był podatek 5, base tax. To było, żeby tam zboostować...
Tak, administracyjnie.
A, no to administracyjnych właśnie nie mam, super.
A jak chcesz zboostować, to wtedy opłaca się dać edykt, nie? Ten prowincję, to nie?
No, jaki edykt?
Na development zmniejszony o 10%. I wtedy masz po prostu taniej, to dewujesz.
Mówisz?
No ja tak zawsze tak robię.
A jak się to... Dobra, tu jest edykt, dobra. Bo już kurde, nie pamiętam naprawdę niczego. No jest, do developmentu, co nie? Ta.
No.
O kurde, ale tam daje... A dobra, w sumie. Na rok, ale może być. Co to jest? Ja. +1 stabilki dostałem. Mogę go konwertować. Mam 2 stabilności. Nie no, ale nie będę go konwertować, bo chyba rzeczywiście nie ma sensu.
To takiego piłki.
Okej. A, bo to jest... O kurde, i oni dostaną autonomię miesięczną do końca gry Łęczyca, gdziekolwiek to było. To chyba jest gorsza rzecz. Ale się wybrała automatycznie, więc wywalone. Bo nie zdążyłem kliknąć. Wolałem chyba jednak stabilkę stracić jedną. No trudno. Jest! Żydzi są szczęśliwi. To się rabinowie. O, skończył się ten. Czekaj, właśnie, bo znowu... Czekaj, gdzie się brało tych dyplomatów, wyznaczało, żeby oni coś robili? Boże, co tam jest? Renesans, gdzie?
Renesans.
Poczekaj, bo mi chyba wybuchł bunt.
Proszę.
A nie, Litwinom wybuchł bunt.
No. I nowy był.
Chyba muszę iść im pomóc.
Nie no, dadzą radę, to są po 2000. Patrz sobie, ile
A, dobra, widzę. <laughs> Oni mają 15 i 13 tysięcy, nieważne. Kurde, oni mają flotę, moja flota przyszła. Dobra, to czekaj, bo jeszcze muszę ogarnąć. Boże, mi się minimalizuje za chwilę ta gra. Gdzie jest ten renesans, po pierwsze, a po drugie, jak z tą dyplomacją to działa? Bo już zapomniałem, po prostu tak dawno nie grałem w... Gdzie to jest instytucja? A, w Rzymie tutaj, dobra. O, tańszy koszt technologii. To jest dobra rzecz.
Tak, co chcę weź?
Aha. To 100 Church Powera kosztuje. Church Powera ile mam? Dobra, wezmę to najpierw. Tak. O, misję mam zrobioną jakąś?
Nice, pierwsza misja zrobiona. Rise the Noble Host. I dostałem... Boże, tak, dostałem na Moskwę, na Nowogród permanentne claimy. I jeszcze dostałem na Psków oraz wschodnią i zachodnią Prusy. To jest to, czego potrzebowałem, na pewno. Tu się rabini wkurzają. Tu się kupcy... Nie no, muszę rabinów powkurzać, bo kupcy są za ważni. W sensie, bo kupcy inaczej...
Musisz balansować i też musisz balansować też wpływami.
No balansuję właśnie. Chodziło, że wiesz, ci mieli 62, a tamci 55, co nie?
I też
I...
nie możesz też mieć dużo wpływów w jednej frakcji, bo oni mogą po prostu przejąć kiedyś władzę, jak tam kliknie.
Ta, to wiem też. Że... No, obecnie szlachta ma 70%, no bo wiadomo. Polska. No dobra, wywalamy w pasan jakiś mam. Gdziekolwiek to jest. Jej, ściąłem katolika.
Co?
Nic, nic, nic. Nie przejmuj się.
Lot, tak nie można.
Tak każe obyczaj.
Nie.
Dobra, co to jest? A, że mogę... O, technologia. Tak, dyplomacyjna. Jak się fabrykowało claimy? To było tutaj... Dynastyjne to ja nie chcę. Build Spy Network to chyba było to. A dało się u swoich ziomków robić Spy Networka czy coś, żeby... Nie, dobra, Improve Relation. To mi wystarczy. Gdzie jest ma zawsze Improve Relation? Proszę. O, mam tego misjonarza, mogę nawracać coś, ale zapomniałem, że w razie mi niepotrzebny. Jakbym chciał im wojnę wypowiedzieć. Oni mają sojusz z Danią. Okej, Łotwą, Meklemburgia. I Moskwa, halo! Czemu Moskwa, Dania i <laughs> Krzyżaki mają sojusz na mnie? Nie dziwi mnie to w ogóle. Niemcy zawsze lubili z ruskimi kolaborować. I vice versa.
Świecą się na zielono.
Tak, świecisz się na zielono razem z Osmanem. Osman ma 444 i ty też. A ja mam 443, bo jeszcze... Bo z wojskową mam problem niemały. Nie ukrywam. Bo mi zdechł ten gościu, co nie? Co miałem go. Ściąłem go w sumie, a nie zdechł, ale no. Taki tam szczegół.
O!
Co?
Co?
No bo był katolikiem. Ja nie chciałem tracić czegoś tam, już nie pamiętam nawet. Właśnie, zobaczę szybko, co potrzebuję, żeby to zrobić. A, pokonaj Prusy, serio?
Będzie tam event później z Polską.
Co to będzie?
A, muszę zająć Nowogród jeszcze i te inne tereny, super. Co tu mamy za to? A, zajmij Walachię, serio? Okej. I zajmij tych, Mołdawię. Też się da zrobić. Chyba. O, nie jest... Jak to Krzyżacy nie są dłużej już moim rywalem? Co, jestem za potężny znowu?
No.
Kurde, muszę sobie rywala nowego wrzucić. Brandenburgia. <laughs> Mogę mieć sojusz z rywalem? Dobra, Moskwa oczywiście.
Nie.
Moskala. Podatki czy... A dajmy stabilkę. Co mi tam szkodzi? O fuck! Przez to, że mam teraz stabilkę, mam problemy ekonomiczne. Dlaczego?
Nie wiem.
A może wyłączę utrzymanie armii w sumie? Proszę, i nagle nie mam już problemu, tylko wziąłem pożyczkę niestety. Kurde, nie zauważyłem tego po prostu. O, mogę spłacić. Dobra. Spłacaj to. Już. No i spłaciłem pożyczkę. Bo mi wpadł hajsik. To ja lubię. Co to jest? Agenda... Czemu? Gdzie jest Perm? Czekaj.
Perm? Masz te w
Boże, czemu Perm mnie szpieguje co chwilę i... The fuck z tym Permem? Drugi koniec... Ej, halo, co to za rebelianci w Mołdawii?
Uuu, będzie ciekawa ta wojna z zakonem krzyżackim.
Czemu?
Zobacz na ich sojusze.
Ale ci mówiłem, że oni mają Meklemburgię, Moskwę, Danię i tych Liwonijczyków.
Uuu.
A ja mam ciebie. No tak, to są
Obrazek tak. Tak.
farmlandsy, tak.
Tak.
Sandomierz, kurde, no tak.
I na farmlandach dewuj albo na zwykłych terenach, czyli grasslandach.
No.
Nie dewuj w górach.
No dobra.
Górów.
O nie, gór to wiem, gór to wiem. Już robiłem ten błąd. A Kraków jest jaki? Też form, okej. Kopalnia mojej soli. Dobra. Kultura polska, mogę ją zmienić na inną. O, czekaj, mam tutaj ideę. Mogę ideę wrzucić, czy to też przepłacę?
Nie, to możesz sobie wziąć już.
Dobra, ja chciałem chyba gospodarkę, jak pamiętam. Ekonomię.
To jest twoja decyzja, ja ci daję tu wolną rękę.
Merchants. Czekaj, muszę pomyśleć. Może pod kolonię pójdziemy polską. Najstarszy dowcip, kurde, na tym kraju.
No.
Chcę mieć hajs, więc ekonomia, dobra. No bo jednak hajs się przyda.
A z hajsem zawsze mam problem w tej grze. Mam z tobą sojusz i jeszcze jedną mogę.
Ile? No możesz jeszcze jeden.
No, dlatego chcę jeszcze jeden sojusz, tylko patrzę z kim. Saksonia. <laughs> Nie no, dobra, a tak serio patrząc. Wielka Horda! Gdzie oni są?
Możesz kliknąć po prostu na te państwo na mapie.
Kurde, bo czekaj, jeszcze zobaczę dla pewności, czy nie ma jeszcze kogoś, ale Wielka Horda brzmi zajebiście. Bo oni są idealni do bicia Moskwy. Chociaż Kazań... To jest lepszy Kazań, czy...
Wielka horda.
Ta, Wielka Horda.
Czyżby Osman upada?
Mam nadzieję.
Albania, Wenecja, o Jezu, tu Wenecja i papież walczy, o kuźwa.
Boże, papież idzie na Konstantynopol.
Znaczy no Edirne, bo Konstantynopol...
No tak, Konstantynopol ma jeszcze Bizancjum teraz. Boże, czego my dożyli? Kurde! Oni chcą Royal Mariage ze mną. Nie chyba. Złota Orda chce ze mną mariaż, kurde.
Możesz, możesz.
Mogę?
Możesz, co ci broni?
Aluj. <laughs>
Umocnisz po prostu z nimi sojusz.
Mam żonę. Jest tolerancyjna. Nie wiem, czy to dobrze.
Nie wiem.
Chociaż patrząc, że kraj jest żydowski, król jest katolik, a żona jest Złota Orda, to byli ci. Jak oni się nazywali? Religia ta ich, czekaj.
Co?
Gdzie była ta religia?
No islam oni mają. Oni mają islam.
A oni mają islam?
Tak.
A, bo tengryści to byli tamci, dobra. Mi się powaliło.
Tam dalej oni są.
To. O nie, moralki. 5 minut, dobra. Co tutaj? Tutaj mamy następcę Jagiellona. Tu mamy babkę, która jest... Kurde. Katolik i Polska żydowska pod zarządem katolicko-muzułmańskim. Co to się stało? Brzmi świetnie. No. Jej, Kalisz opodatkowany. Cieszę się. Dobra. Jak się wybrało, żeby wybuchli rebelianci szybciej?
Klikałeś tam opcję Provoke Rebel, ale ich się zwiększa ilość wtedy.
Okej. No, ale nie mam nawet ich, kurde. Nie, bo wiesz, mam 80% szans, że wybuchną. Jedni i 50 drudzy.
To znaczy to się, no to ładuje się to, jak dojdzie do 100, to wybuchną. Oni się powoli ładują.
No to jeszcze chwilę.
Oni się ładują powoli.
No tak, ale wiesz, chodzi o to po prostu, że dobra, to na razie nie potrzeba. Czemu oni się ładują jeszcze raz? Autonomia pewnie, tak? Zgadłem?
Maybe.
Nie mam bladego pojęcia, jak to działa. Już zapomniałem. Za długo nie grałem w Europkę.
To źle, bo Europka to życie.
Yeah. Każdy mówi tak samo o choju. O, dobra, jest ten trzeci. Moralki, tak, moralki armii, proszę. I super. I mamy religię opanowaną. I potem można świętować, widzę, celebrate, super. O, debatka. Co by tutaj machnąć za debatę? <laughs>
Co potrzebujesz?
Merkantylizm plus 2 to będzie dobre, jak pamiętam, co nie? Bo to trade power.
To, co potrzebujesz. To bierzesz to, co potrzebujesz.
Dobra. Podatki. Nie no, a tak serio to muszę zobaczyć. Nie no, autonomia nie widziałem, żeby mi rosła. No i super, 75% sobie kupiłem na zwycięstwo, dając przywilejki, które dużo mnie nie kosztowały akurat, więc wywalone. O, nawet Crowlandów mam więcej niż miałem. Nice. Opodatkowanie zwiększyłem, jestem jak Morawiecki. Mateusz Watowiecki. O, mogę reformę rządu zrobić. Poczekaj. A dobra, nie, do tego nie muszę pauzować. To widzę, że kwestia wiary jest problematyczna. Dobra, muszę zapauzować, bo mam kwestię wiary. O nie, mogę się zmienić w katolika. Nie, podziękuję. Nie zmieniamy wiary. Dobra. Co ja tam mam? Widzę, że nie mogę zrobić wolności tej... Ale mogę korpusy zrobić w sumie. To jest do kawalerii. Tak, to jest do kawalerii. I tradycja roczna, ale influence się szlachty zwiększy, kurde. 500 marynarzy dostanę, tak. Dobra, co to jest? Tak, w Lublinie. A tu co trzeba? Synagogę pewnie machnąć. Ta. Tutaj jest, żeby machnąć... Boże, gdzie były te estate'y? U mnie tu były estate'y. Kogo muszę powkurzać? A kogo muszę udobruchać? Co chcą, żeby zrobić? Posiadaj port. Posiadaj 50 prestiżu. Witamy rabini. Znowu dla nich zrobię coś. Oni chcieli gdzie to? W Lublinie. Super. Budujemy kościółek, synagogę w Lublinie. Tak. Uuu, to jest dobre. Plus 10 do podatków. Plus 15 do podatków i minus 10 do wpływów szlachty. Co nie? Brzmi dobrze. Tylko nie wiem, czy nie wziąć kawalerii, że minus 10 kosztów kawalerii i plus 25 tradycji. Nie no, dobra, ograniczamy szlachtę i zwiększamy podatki. Czyli wybieram... Kogo to? Tego, dobra.
A, jestem sam na wojnie, dobra.
Hello there, szlachto. Jak się czujecie, towarzysze szlachcice? Kurde, dobrze spadło im trochę tego influenza. Bo mieli już 80% prawie. Nie no, mieli już 80%. Goddammit. O właśnie, jak zrobię Sizelanda, to jest, że mi... Bo szlachta ma 74 teraz tej lojalności, co nie?
No.
Jak wezmę Size'a, to tam 30 lojalności tracą.
No i tyle.
Nie, 20 lojalności. Dobra, tyle. O, pożegnajcie się.
Tylko patrz, czy też inne ceny nie staje. Nie możesz poniżej, nie możesz stać poniżej 30.
Ta rabinom spadło, ale wywalone. Wiesz co, rabinom zabrało, ale wywalone, bo rabinów też miałem bardzo lubiących mnie, że tak powiem. I, o, Nowy Sącz. O, to jest realny, Nowy Sącz 4 manpowera. A to jest... Super, a to jest... Synagoga. Synagoga kolejna. Co mi tam szkodzi? Nawalę tych synagog jak wiadomo co. A właśnie, rebelie mi ucichły w ogóle same, więc wywalone mam. O, Litwa polepsza opinię ze mną, super. To jest to, co potrzebuję. Dobra, Nowy Sącz miała być synagoga. Ach, nie ma to jak synagoga w tym Nowym Sączu. Jej, renesans w Lublinie. Do Lublina dotarł renesans i teraz to jest... A zostaw tam dyplomatę, niech poprawia relacje. O, mogę anektować, czekaj. To jak to na koniec można anektować Mazowsze, akurat będzie idealny do zakończenia odcinka. Anektujmy. Tamci się wkurzą, dostanę 5 prestiżu. Siup. I ile to potrwa anektowanie? 5 lat, spoko. Na ten czas będą Litwini wkurzeni, spoko. Bo akurat... No właśnie, to bardzo mało zmienia. Tak więc kończymy odcinek rozpoczęciem anekcji Mazowsza i przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu.
Jakim zakończenie aneksji Mazowsza? Z wielkim zwycięstwem.
Rozpoczęciu powiedziałem, rozpoczęciu.
Rozpoczęciu?